Aż sama siebie znowu zaskoczyłam. Czy to mój kolejny sukces w zdemaskowaniu złowieszczych elit? To też świetny taki przykład obrazujący właśnie jak my, Truth Seeker, czyli antysystemowi śledczy, właśnie dochodzimy swoim takim właśnie łączeniem kropek, takim zawolowanym trochę myśleniem i łączeniem faktów i informacji właśnie do pewnych odkryć, które często łamią właśnie system i największe manipulacje, skamy świata. W tym wypadku taka niby sobie tam błaha sprawa, aczkolwiek jak ona ma bardzo ważny, jeśli nie najważniejszy i ten właśnie kluczowy, wokół którego się kręci jakby wszystko, właśnie wniosek na bazie sytuacji z Billem Gatesem. Jest to temat sam w sobie mocarny i tutaj znowu potrzebna jest głębsza analiza, z czego to wynika, dlaczego nagle Bill Gates zszokował, myślę, że cały świat swoim wpisem na blogu, który jakby odwołuje histerię klimatyczną. Natomiast moje odkrycie wiąże się, uwaga, z Billie Eilish, z ikoną popkultury, można powiedzieć idolką, taką, no, taką topową idolką młodych ludzi, którzy są jakby taką no, największą ofiarą, prawda, tych wszystkich manipulacji, w tym wypadku manipulacji i kontroli właśnie strachem na temat katastrofy klimatycznej. I jest to też przykład na to, co mówiłam w ostatnim filmie odnośnie tych czerwonych żołnierzy systemu, którzy właśnie mają pełnić swoje konkretne zadania i są wypuszczani do publicznego obiegu w konkretnych swoich momentach z konkretnymi zachowaniami. No i właśnie mamy teraz sytuację, kiedy Bill Gates 28 października publikuje ten kontrowersyjny swój artykuł, który uderza w narrację klimatyczną i mamy dzień później w jakimś wywiadzie Billie Eilish, która jest no takim z tych czerwonych żołnierzy, o których wspominałam, to myślę, że jest taką księżniczką, można powiedzieć, tej armii. Widzimy właśnie jej zmiany, tak, wizerunkową, widzimy jakby jej twórczość, jej teledyski, jej teksty, które no stricte jakby śpiewają o tym, jak to jest, można powiedzieć, no, trochę opętana i służy konkretnemu Bogu. Ona jako właśnie jedna z tych licznych w popkulturze, w Hollywood, która właśnie tutaj pełni tą swoją rolę w bezpośrednim, najmocniejszym wpływie na tak niewinne i podatne na manipulacje, na mind control właśnie dzieci. Nagle dosłownie dzień później wyskakuje, ogłaszając swoje filantropijne, wspaniałe zachowanie, że zamierza ponad 11 milionów dolarów przeznaczyć na fundację, uwaga, no nie zgadniecie jaką, <laughs> która ma walczyć właśnie z klimatem i z redukcją CO2. Więc jest to po prostu no, psychologiczne, socjotechniczne mistrzostwo, gdzie w tym momencie oczywiście, że jakby z tej całej afery, którą wywołał Gates, ona teraz zmienia kurs, prawda, żeby ludzie się nie skupiali na tym, co on powiedział, tylko żeby teraz właśnie w drugą stronę tą wajchę przekręcić, że skoro ktoś jest w stanie przeznaczyć tyle własnych pieniędzy, prawda, na taki Cel, to znaczy, że jest to cel słuszny. W dalszym ciągu jak najbardziej. I nawet jeśli osoba dorosła może podda to większej refleksji, to jednak dzieci nie, bo dzieci się nie zastanawiają nad tym. To jest po prostu jakby, to się dzieje w podświadomości, tak? To są takie przekazy podprogowe, zbudowane na pewnym autorytecie, że tutaj nie ma takiej analizy logicznej, przyczynowo-skutkowej, nie? Tylko no ale też przede wszystkim działa to po prostu jak taki typowy odstraszacz, nie? Jak tak zwana przeze mnie właśnie kość dezorientacyjna. Teraz do czego ja zmierzam, że czym my się wyróżniamy właśnie, w jaki sposób my dochodzimy do takich rzeczy. I że to nie jest jakby, ja nie wiem, może to jest trochę już wyuczenie takie, że jesteśmy nauczeni tych jakby schematów, że zawsze tak to działa, że nigdy nie ma jakby żadnej filantropijnej, tym bardziej ze strony tych osób, działalności, zawsze jest jakieś drugie dno, zawsze tam jest jakiś skrywany interes, albo ktoś pociąga daną osobą jak za sznurki. I albo to wynika z tego, że my jesteśmy tak tego nauczeni, no bo w sumie na tym polega tak truth seeker, mówiąc po polsku, kiedyś pejoratywnie, dzisiaj z dumą, szurów, <laughs> jakby domena właśnie polega na tym, że my wszędzie mamy jakieś lampki, nie? Jakby wszędzie szukamy drugiego dna. I w tym momencie ja widzę po prostu niewinną informację, taką, można powiedzieć, rozrywkową, że właśnie, że ona coś takiego ogłosiła i jeszcze dodała do tego oczywiście taką też psychologicznie zagrywkę wielkiego serca, prawda, że apeluje, żeby inni, którzy mają te biliony, no to robili coś z tymi bilionami, bo po co je mają, jeśli nie mogą je rozdać potrzebującym, tak, czy na potrzebujące cele. Więc to też od razu pokazuje, że człowiek dobrego serca, jak już ma przeznaczyć pieniądze, to na taki dobroduszny cel, tak? Więc to też buduje takie poczucie właśnie wiarygodności. No i ja to sobie widzę sobie, tak? I mówię, kurwa, ale kiedy to się wydarzyło? Mówię, od razu mi się lampka zapaliła, czy to jest jakoś złożone chronologicznie z tym, że przecież Gates teraz jakby zaburzył tym całym światem? No i zaczęłam szperać, zaczęłam się pytać i zadałam pytanie, kiedy właśnie to miało miejsce, czy to była taka rzucona informacja, a tak naprawdę może to się wydarzyło 2 lata temu, tylko po prostu ktoś teraz to podał za dobry przykład czegoś, co go ujęło. A tu się okazuje, że nie, że to jest świeża sprawa, że to się wydarzyło 29 sierpnia. No i potem ja drugą informację badam, kiedy dokładnie opublikował ten post Gates. No i 28, nie? Dzień wcześniej. <laughs> Więc można powiedzieć, no, że patrząc na to tak logicznie, to wychodzi jak taka zwykła, czysta po prostu akcja, reakcja, tak? Jakby tutaj Gates zatrząsnął światem, no to od razu jakby palenie gruntu, trzeba zrobić coś, trzeba coś wrzucić, prawda, dezorientującego. Coś, co nawet, uwaga, tutaj może kogoś zburzy to świat, wcale nie ma miejsca. I <laughs> kto wie, czy wcale te pieniądze od niej nie poszły tam Ja pewnie mogę wiedzieć, gdybym chciała usiąść i pogłębić ten temat, bo byłby istotny, to ja bym to zrobiła. I bym się dokopała do tego, jakie to były konkretnie fundacje, kto nimi zarządza i jaka jest szansa, że mogłyby po prostu zmanipulować treścią, tak? Twierdząc, że te pieniądze zostały przesłane, tak naprawdę nie zostały. Ponieważ w tym momencie, jeśli naprawdę chodzi o to, że o takie dobroduszne rozdawanie kasy, no to dlaczego taka gwiazda, możemy zadać sobie pytanie, nie zrobi na przykład charytatywnego koncertu, prawda, żeby dla swoich fanów, dzięki których od lat zdobywa bogactwo, nie zrobi powiedzmy jednej trasy, która będzie darmowa. <laughs> Kurwa, jednej trasy, no niechby zrobiła jeden koncert. A jak już rzekomo przeznacza pieniądze, to są to pieniądze, które idą w politykę, tak? Które są takim orężem, takim mieczem, takim narzędziem do manipulacji, kontroli, w tym wypadku do zakładania pętli ludziom na szyi, tak? Do wielkiej, misternej rewolucji planowanej od lat 70., jak nie wcześniej. No od 70. w sumie. Dlaczego akurat, prawda, w te klimaty? Dlaczego tam? Dlaczego nie na głodujące dzieci? Dlaczego nie na, nie wiem, jakąś fundację, która leczy nowotwory, na bezdomnych? Wiecie, o co chodzi? Tylko tam, w ten jeden cel, tak zbieżny w czasie z dużym wydarzeniem, które zatrzęsło właśnie świat, czyli zeznania Gatesa.
No i właśnie, o tyle, o ile nie jest sprawa dużej rangi, prawda, że jakaś tam gwiazda przeznaczyła tyle i tyle kasy, to ten główny wniosek, jaki można z tego wyciągnąć, który tyczy się jakby tej najpotężniejszej wiedzy, to jest właśnie zrozumienie, przez kogo, w jakim stopniu, gdzie system pociąga sznurki i gdzie bawi się nami, naszą percepcją, naszą świadomością, naszą wiedzą, gdzie kreuje w nas w jakiś sposób właśnie pewne postawy takie, nie, czy poglądy. I że to jest tak zaawansowana sieć tych połączeń, że nawet jakaś tam sobie ktoś by pomyślał może, no ktoś, no nie wiem kto, ale że to jest jakaś niewinna gwiazda i że ona jest po prostu dosłownie takim pionkiem, którego się wykorzystuje do wyższych jakichś tam geopolitycznych, czarnych celów, nie? Więc tak się właśnie zastanawiam, czy to kwestia jakby tego wyuczenia mechanizmów systemu, czy po prostu intuicji, boskiej intuicji, ale no w moim przypadku myślę, że już od tylu lat, na tylu przykładach, no nie da się zaprzeczyć, że u mnie to jest łączne zdecydowanie, że ja dosłownie czuję po prostu jakąś taką boską po prostu intuicję w sobie, która powoduje we mnie takie oświecenia, że nagle, wiesz, no jakby człowiek mieli tych informacji dziennie, no z 10 godzin mieli te informacje, tak? Więc trzeba mieć naprawdę dobrze wyuczony taki system filtracji tych informacji, tak? Bo gdybym ja miała z lewej czy z prawej strony wszystkie histerie jakby łapać, chwytać, mielić i przekazywać dalej, no to ja bym nie miała żadnej wiarygodności, ponieważ 3/4 z tych rzeczy się nie wydarza.
I przede wszystkim ja bym zwariowała, tak? Więc jakby ten filtr, który ja mam, no to jest niezbędny do tego. I to, że ja akurat w tym wszystkim wybieram, w tym ogromie tych informacji z lewej i z prawej strony, ja zawsze wybiorę ten środek i pójdę za tym, poczuję, że muszę tutaj iść. Tamto olałam, tamto olałam, tamto zbagatelizowałam, a tutaj czuję, że to jest to. I za każdym razem, kiedy ja tak poczuję, to faktycznie mam rację i to się weryfikuje po jakimś tam czasie albo od razu, wiadomo. Więc ja myślę, że to jest naprawdę ta globalna, zbiorowa świadomość, to co teraz widzimy, co się dzieje właśnie rezonansem Schumanna, który bada energię Ziemi, czyli właśnie Boga, jakby jego natężenie pracy, że tak powiem, które działa w tym polu kwantowym, przekazując nam to do naszych odbiorników, chociażby w postaci szyszynki, no to naprawdę ciężko zaprzeczać, nie?
I może.
Że te rzeczy mają sens po prostu, bo to jest jakby, to są lata weryfikacji, takiego empirycznego doświadczenia.